Cześć, a dzisiaj będzie o sali weselnej, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Skip Art.
Planując budowę tego obiektu, z mężem staraliśmy się zwrócić na wiele szczegółów uwagę. Skupiliśmy się nie tylko na parze młodej, która oczywiście jest najważniejsza w tym dniu, skupiliśmy się również na gościach. Pierwsza grupa, do której jakby zwróciliśmy się z naszą ofertą, to są osoby starsze. Wiemy, jakie są problemy podczas wesel, czyli przykładowo na sali jest za zimno dla dziadków, dla babć, więc w tym momencie zrobiliśmy klimatyzację kanałową, która nie wieje im na plecy.
Właśnie to zauważyłem, że są takie moduły na suficie i to jest świetne, bo zazwyczaj tak jest, że osoby starsze przychodzą i mówią, a bo mi wieje. Potem klimatyzacja się wyłącza i nagle ciepło jest na całej sali.
Kolejnym aspektem, na który zwróciliśmy uwagę, jest to, że obiekt nie ma barier architektonicznych, czyli osoby na wózku, osoby starsze, tutaj nie ma schodów.
A co z dziećmi? Bo sporo osób mi mówiło, no pójdziesz do Jordaszki, to zobaczysz taką figlolandię.
Oczywiście zadbaliśmy o rodziny z dziećmi i po prostu w Jordaszce obalamy mit, że dzieci przeszkadzają na wesele. Zauważyliśmy takie tendencje, że rodzice często zastanawiają się, czy w ogóle zabierać dzieci na wesele, bo przeszkadzają im, przeszkadzają parze młodej. Więc my zrobiliśmy taki krok w stronę, można powiedzieć, rodzin, że posiadamy czteropiętrową fikolandię. W tym miejscu dzieci się świetnie bawią i co ważne, to miejsce widać z sali, jest przeszklone, czyli rodzice po prostu widzą, oddają tam dzieci i widzą, co się z nimi dzieje.
No właśnie.
Kolejną rzeczą jest łazienka dla matek karmiących oraz dla dzieci, czyli niziutkie ubikacje, umywalki też dzieciaki potrafią poradzić sobie same. A wychodząc z sali, dalej są pod kontrolą rodziców, bo przez kolejne przeszklenia z drugiej strony sali rodzice widzą dzieci, które udają się na ogród. No a w ogrodzie czekają na te dzieciaki fontanna, ścieżki spacerowe, ścieżki do jazdy na rowerze, na hulajnodze i jeszcze boisko do koszykówki. Także ja myślę, że żadne dziecko w Jordaszce nie będzie się nudzić.
Wszystko, co się tutaj znajduje, nie jest dziełem przypadku. Tak samo jak, mówię, duża sala. Pewnie będzie problem z nagłośnieniem. Na pewno będzie dużo odbić. Przygotowałem się nawet na to, żeby zrobić pomiar akustyczny. Wchodzę, odpalam sprzęt i tu wszystko gra. I też wydaje mi się, że to nie jest tak, że stawia się ścianę i takich odbić nie ma, tylko coś tutaj musieliście przygotować. Jakieś maty akustyczne, zasłony?
Tak, już mówię, jak najbardziej. My tutaj nastawiamy się też muzykę na żywo. Na koncerty będziemy w przyszłości chcieli tutaj przygotowywać, więc zadbaliśmy również o akustykę. Dzisiaj ludzie tak bardzo nie przywiązują wagi do akustyki, ale akustyka jest ważna nie tylko dla muzyki, ale również dla lepszego komfortu rozmów. Czyli tak, tak, tak.
Zdecydowanie, bo tam jest takie, bo dudni, bo nie da się pogadać, bo jest bas w rogach, nie? To jest szczegół bardzo istotny.
Tak, więc to myślę, że to jest taki w ogóle kierunek przyszłościowy nawet i w architekturze wnętrz, gdzie będą ludzie nawet w mieszkaniach zwracali na to uwagę, bo jednak zupełnie inaczej się przebywa w pomieszczeniu, które posiada dobrą akustykę, a gdzie ten dźwięk się odbija.
Też mi się tak wydaje.
My dla akustyki zrobiliśmy akurat bardzo dużo. Po pierwsze, jest podłoga dębowa, deska dębowa z matą akustyczną. Maty akustyczne są, płyty akustyczne są w ścianach, w suficie. Dodatkowo w suficie mamy takie wgłębienia, można nazwać to takie łezki, które też bardzo ładnie pochłaniają dźwięk. Kolejnym elementem do akustyki są zasłony, można powiedzieć takie pluszowe, które też świetnie wchłaniają. No i jeszcze wszystko jest w drzewie, są meble w drzewie, krzesła drewniane, no i jeszcze przede wszystkim okna, bo tutaj mamy duże tafle i to też było takie duże wezwanie, można powiedzieć, żeby przy tak dużych taflach szklanych utrzymać tą akustykę i to nam się udało dzięki tym ramom drewnianym.
Jestem pod wrażeniem. A taki mały szczegół to ta toaleta dla wykonawców. My, mając scenę, nieopodal mamy swoje miejsce do siedzenia, nazwałbym to osobnym pokojem, idąc o krok dalej jest toaleta przygotowana. To się nie zdarza. Naprawdę jestem pod wrażeniem.
To znaczy ja powiem tak, budując ten obiekt z mężem wiele godzin spędziliśmy na rozmowach z wykonawcami, bo też chcieliśmy, żeby po prostu zadbać o ich komfort, bo sami chodząc po weselach obserwowaliśmy jakby pewne, można to nazwać, niedociągnięcia.
Zdecydowanie. Słowo przypadek tutaj nie istnieje. Wszystko rozplanowane. Mogę uścisnąć dłoń.
Dziękuję serdecznie.
Jestem pod wrażeniem.
Dziękuję.
Naprawdę chapeau bas. A my teraz zapraszamy na kolejne piękne kadry z wewnątrz.
Dziękuję serdecznie.
Zawsze sprawdzam parkingi. Ten wygląda, jakby był zlokalizowany przy jakimś akwaparku. Na pewno pomieści wszystkich waszych gości. Dobra, to teraz to nieco o tych detalach. Zobaczcie. Piękny, długi stół. Jak przemyślane, aby nalewak do piwa był już wkomponowany w całość. Rewelacja. Do tego tutaj mamy scenę i uwaga, wchodzimy i co mamy? Taką kanciapę, mówiąc brzydko, mówiąc ładnie, pomieszczenie techniczne, a pomieszczenie techniczne zawiera także toaletę. Wyobraźcie sobie, że mamy własną łazienkę na sali. Szczyt komfortu. Wiecie o tym, że w zwyczaju mamy sprawdzać toalety i dzisiaj także sprawdzamy klamki. Cała toaleta wygląda bardzo spójnie, nowocześnie, a jednocześnie ponadczasowo. Jeśli chodzi o klamki, <laughs> no nie wierzę, ale psikus. Powiedziałbym, że dość sprawny mechanizm. Wątpię, by była luźna. Więc czy klamkę można sprawdzić? No dobra, nazwijmy to, że klamka sprawdzona. O, jest klamka. Dobra, dobra, stabilnie. Szef kuchni.
Grzegorz jeszcze bardziej niż ja lubi się zakrywać.
Ja w ogóle nie.
<laughs> O, na szef kuchni jest swoją reklamą zdrowego gotowania, proszę bardzo.
No. O, proszę.
<laughs> No.
Tak wygląda zdrowy człowiek. No dobra.
Tak jest. No.
A chciałem dopytać o te ekrany, bo dzisiaj mamy taką informację, że państwo młodzi mają film, a nie potrzebujemy naszego ekranu. Jak to działa?
W Jordaszce przygotowaliśmy sprzęt audiowizualny najwyższej jakości. Posiadamy trzy ekrany, w tym jeden kinowy. Ekran, który zjeżdża na sam dół, można powiedzieć, sceny, zasłania całą scenę. To jest ekran kinowy.
Mhm.
Z tyłu, żeby gościom bardziej komfortowo się oglądały wszelkie pokazy multimedialne, są dwa ekrany, które, można powiedzieć, zjeżdżają do połowy ściany. Rzutniki laserowe schowane w suficie, żeby gdzieś tam nie wyglądało brzydko, zjeżdżają elektronicznie i zasłaniają się automatycznie wszystkie zasłony na sali. Więc
Automatycznie się sala zaciemnia.
tak, automatycznie, więc goście mogą się poczuć jak w kinie.
Rewelacja. Jest godzina 22, zjechały ekrany, za chwilę będzie prezentacja. To to, o czym wspominała Dominika, właścicielka tej sali. Tutaj przed naszą sceną się pojawił jeden ogromny i dwa w innych miejscach na sali. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy jeden ekran, drugi, trzeci i projektor. Sala swobodnie mieści 200 gości, a baza noclegowa przygotowana jest dla 50. To miejsce wyjątkowe, a nowoczesne technologie sprawiają, iż miejsce to zaspokoi wymagania nawet najbardziej wymagających klientów.